Siemano mordeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj no to naprawdę coś nietypowego, tak totalnie z innej półki, chociaż jednak zostajemy przy temacie Brawl Stars. To dzisiaj GRARANTANNA Cup, turniej, w którym można grać w różne gry, a cztery główne gry to CSGO, FIFA 20, League of Legends oraz Brawl Stars. No i oczywiście nie mogło być inaczej, wziąłem udział w turnieju Brawl Stars, także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. No i dobra, wiecie co, nie komentowałem tego na żywo, bo grałem tutaj z kolegami i gadałem z nimi na bieżąco, także no po prostu nie nagrywałem tego, ale postaram wam się w jak najlepszy sposób te mecze skomentować i po prostu wam je pokazać, bo naprawdę jest co pokazywać, fajnie wyszło, no chociaż, no w sumie dobra, nie będę nic spoilerował, zapraszam was do oglądania. No i dobra, pierwszy mecz był na trybie nagroda. No i po prostu tutaj, no były emocje, dlatego że nasz pierwszy mecz w turnieju, nie wiedzieliśmy, jak to się potoczy, czy rywale będą w dobrej formie, czy po prostu w ogóle nie umieją grać. No jak widzicie, tutaj zacząłem od tego, że zabiłem Piper, tutaj Jackie podbiegała, Darryl też coś atakował, no my też odpowiadaliśmy, ale jednak złapaliśmy te gwiazdki i nie chcieliśmy iść do przodu, żeby nie zrobić jakiejś tutaj głupoty. No i znowu ta Piper zaczęła tutaj próbować mnie obijać, ale ja się jakoś uciekłem temu, teraz trafiłem Daryla. No i po prostu denerwowaliśmy się, no bo jednak nie wiedzieliśmy, jak to się potoczy, ale jak już zdobyliśmy właśnie te gwiazdki, zaraz wam pokażę tą akcję, o tutaj, nie, to jeszcze nie jest ta akcja, ale zaraz też tak fajnie zdjąłem Piper, to po prostu już wiedzieliśmy, że ten mecz jest nasz, że nie możemy tego przegrać, no i po prostu go wygramy. Tutaj widzicie, znowu Jackie znowu popełniła głupi błąd, prawie zginęła. No już teraz całkiem zginęła, bo ją dobił tutaj zawodnik z mojej drużyny, no i zobaczcie, tutaj ten strzał na Piper, no siadło niesamowicie, no i my już wiedzieliśmy po prostu, że ten mecz jest nasz. No i tak naprawdę myśleliśmy, że będzie dobrze dalej w turnieju, zaraz zobaczycie oczywiście, czy tak nam też poszło. No ale ten mecz był zdecydowanie na naszą korzyść, zaczęliśmy tutaj jeszcze bardziej obijać, nie chcieliśmy iść do ofensywy, żeby, tak jak mówię, nie zrobić żadnej głupoty. No ale jednak obijaliśmy tutaj w tyle, oni już się po prostu bali podchodzić, zostało nam 40 sekund do końca, już teraz 35. No i jeszcze Daryl tutaj zrobił też głupotę, przez co prawie zginął, tutaj jeszcze został dobity, no już było 17 do 4, no i takiej przewagi już nie dało się. No i zobaczcie, stracić nie dało się już No i takiej przewagi nie dało się już stracić, no ale jak widzicie tutaj Piper wyleciała wcześniej w górę, ja również wyleciałem w górę, no i jak ona spadła, to już ją moje bomby zabiły. No i tak to się wszystko fajnie potoczyło. No i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pierwszy mecz w turnieju zakończony wygraną. Zostałem gwiazdą gry. No ale czekał nas jeszcze jeden lub dwa mecze, bo jeżeli byśmy wygrali, no to drugi raz, no to już byśmy nie musieli grać trzeciego meczu, ale jeżeli byśmy na przykład przegrali, no to oczywiście musielibyśmy grać trzeci mecz, no i dopiero to by zostało zatwierdzone. No i rozpoczął się kolejny mecz, również było to na tej samej mapie, na nagrodzie, no i zobaczcie, jak nam tutaj poszło. Ja tutaj na początku zacząłem szukać znowu strzału na tą Piper, żeby jak najszybciej ją zdjąć, bo ona, no jednak nie powiem, uszkadzała moich kompanów i to sporo, bo jednak dobry jest ten jej atak z daleka. No ale ja również tutaj próbowałem wszystkich ostrzelać, przez to trochę marnowałem amunicję, bo nie mogłem trafić, no ale tamta Piper też nie mogła, choć teraz jak widzicie trafiła mnie i postanowiłem się wycofać. I zobaczcie, tutaj z prawej strony tam była ta Jackie, ja ją miałem na celowniku, oddałem strzał, udało się, trafiłem ją, jednak nam uciekła. Później znowu Piper z przeciwnej drużyny zaczęła obijać, no i tutaj właśnie jest ten błąd, mnie pokonał Daryl, tam pozabijali moich jeszcze, no i już przegrywaliśmy 9 do 5. Nie chcieliśmy dalej iść tak mocno do ofensywy, ale jednak trochę bardziej podeszliśmy, żeby zaatakować, no bo jednak przegrywaliśmy, no i trzeba było to jak najszybciej odrobić. No ale jednak tutaj było trudno przejść przez tą ich defensywę również. Próbowaliśmy coś zrobić, no ale nie wychodziło nam to. Ciągle przegrywaliśmy 9 do 5, już było 55 sekund do końca, a my wciąż byliśmy na straconej pozycji. Oni się bardzo wycofali, już przeszliśmy tutaj na ich stronę, zaszaleliśmy totalnie, no i już zobaczcie, tutaj no, działo się po prostu mordobicie. Każdy strzelał w każdego, nie wiadomo o co chodzi. No i ostatecznie jednak to my wyszliśmy z tego na niekorzyść. Ja tutaj próbowałem jeszcze pod kogoś podejść, no ale nikt nie chciał pode mnie podejść, no ale to było oczywiste, no i musiałem się wycofać, no i przegrywaliśmy 15 do 11, zostało 25 sekund do końca. No i tam znowu było jakieś wielkie mordobicie, z czego oczywiście również wyszliśmy.
No nie za dobrze, przegrywaliśmy już 19-11, no i to już było wiadomo, że chyba tego nie odrobimy, chociaż jeszcze coś próbowaliśmy. Ja zrobiłem głupi skok, nie wiem w ogóle po co, no ale strzał ostatni, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Było blisko tutaj pod sam koniec, ale jednak przegrana 19-17. Jak na razie jeden mecz wygrany, drugi mecz przegrany, także musimy zagrać mecz trzeci. Trzeci mecz się rozpoczął, no i oczywiście bez zmian, ciągle ta sama mapa. No i postanowiliśmy po prostu już walczyć na całego, no bo to była nasza ostatnia szansa, żeby przejść dalej. No a naprawdę na tym nam bardzo zależało, także daliśmy tutaj z siebie wszystko. Zaraz zobaczycie, jaki był tego efekt, czy wygraliśmy, czy przegraliśmy. No na początku tamta Piper zaczęła znowu nas obijać i to strasznie mocno. Tutaj zobaczcie, Jackie nas zabiła tutaj. No i my już coś czuliśmy, że to nie będzie to, bo w tej chwili już przegrywamy 5-0. Tutaj Daryl zaczął jeszcze biec na naszych, ale tutaj się wystawił i zdążył uciec. No i tutaj Piper po raz kolejny mnie trafiła. Ja teraz próbowałem trafić ją, ale niestety mi się to nie udało. No i było 5-3, na razie na straconej pozycji byliśmy i ja nie mogłem trafić tego Daryla, ale bardzo ładne tutaj zachowanie Banieczki, użył ulta, mnie to cofnęło to Daryla, ja dobiłem go, także naprawdę fajnie się to złożyło. No i był w tej chwili remis 8-8. Tutaj zobaczcie, już się dzieje wszystko z prawej strony, Jackie tam podchodzi, no i Shelly oczywiście musiała to po prostu zrobić. No i ładnie to wszystko podobijane, jednak Piper dobija, no i mamy w tej chwili 12-5, a więc przegrywamy, zostało nam 50 sekund do końca. Leci znowu Jackie, leci z tamtej strony, leci Daryl. No i zobaczcie, teraz nam się udało tutaj ich zebrać w jedną stronę. Ja zabiłem tą Piper i w tej chwili prowadziliśmy 17-5, no i powiedzieliśmy sobie, żeby po prostu cofać, że to trzeba cofnąć, żeby nie zrobić żadnej głupoty, bo to już naprawdę mógł być nasz ostatni mecz z pierwszym rywalem, a tego byśmy na pewno nie chcieli. No ale tutaj już się zaczęło, zaczęli lecieć, mieliśmy remis 17-7, 20 sekund do końca, już 17. No i zobaczcie teraz, po prostu zobaczcie. Daryl zaczął uciekać, Piper zaczęła strzelać, mamy remis. Tutaj prawie straciliśmy gwiazdy, więc ja zablokowałem tutaj uderzenie, bo Piper mogła chcieć strzelić, ale ona jednak była tam na górze. No i 17-7 był remis, także musieliśmy zagrać jeszcze jedno spotkanie.
No i kolejne, już czwarte spotkanie się rozpoczęło. Musieliśmy zagrać oczywiście jeszcze raz, bo w poprzednim był remis. Także no naprawdę dużo się namęczyliśmy z tą drużyną, gdzie powinniśmy już w zasadzie po dwóch meczach mogą nas już nie być, a my już graliśmy czwarty. Także no trochę się namęczyliśmy, no ale tutaj udało mi się trafić tą Piper, ale mnie też sporo pobijali i musiałem się też cofnąć. Teraz Jackie zaczęła tutaj, nie wiem, chodzić, skakać, szukać nas, chyba myślała, że będziemy w którymś z tych krzaków. Ja tutaj czekałem, aż ten Daryl podejdzie, udało mi się go uszkodzić, jednak zaczął uciekać, trochę go tam obiłem, no ale jednak to ja zostałem zabity, no i przegrywaliśmy w tym momencie już 2-1, co nie było na razie jakoś tak dużo, ale ja znowu prawie zginąłem, bo dostałem mocny strzał, ale już mieliśmy w tej chwili 3-2, bo Jackie zginęła, także mieliśmy przewagę, postanowiliśmy trochę poczekać, aż oni pod nas podejdą. No i znowu się zaczęła strzelanina wielka, nie wiadomo o co chodzi, kto w kogo, po prostu wielkie zamieszanie, ale już oni się wycofali. No i tak naprawdę chcieliśmy to przeczekać tutaj, jednak Jackie zaczęła iść. Rozwaliła tutaj tymi minami, bo... No i tutaj Daryl podszedł, też go próbowaliśmy obić, ale zaczął uciekać. No i tutaj oni już byli na wykończeniu, mi się udało trafić, jak widzicie, Jackie. Teraz znowu chciałem Jackie i tutaj biegłem, bo chciałem dobić Jackie albo właśnie Daryla, no bo oni mieli low HP, a zaczęli mi uciekać. No ale no, niestety udało im się mi uciec. Było ciągle 3 do 2, ale zobaczcie, Daryl popełnił błąd. Ginie Daryl, mamy 5-2. Teraz idzie Jackie, również zginęła, mamy 7-2. No i zaczęła uciekać przed nami Piper, ale ja ją zdjąłem i mamy 10-2. No i mamy już pewną wygraną, bo zostało 13, 12, 11, 10 sekund do końca, a my mamy przewagę 2 do 12, w tej chwili już 14 do 12 i jeszcze przyleciała ta Piper, dała się zabić 16 do 2, tam wcześniej powiedziałem do 12, także przepraszam. I 6 do 2, wygrywamy to, przechodzimy dalej, pierwszy przeciwnik pokonany. I kolejne spotkanie, jak widzicie, zaczęliśmy grać na zadymie, jednak ja włączyłem dopiero na drugim meczu, bo zapomniałem włączyć na pierwszym nagrywania. No ale od razu wam mówię, nie poszło nam za dobrze, przegraliśmy pierwszy mecz, zaczęliśmy grać z nimi drugie spotkanie, no i zobaczcie, jak to wyszło. Tutaj ładne podanie do Colta, ale Colt ginie, przejmujemy tą piłkę. No, zadyma, czułem się najpewniej na tej mapie, no ale zobaczcie zaraz, jak mi poszło. Wziąłem Tarę, nie wiedziałem, jaką tutaj postać wziąć.
Tutaj udało mi się, jak widzicie, ładnie jakąś piłkę wybronić, nawet nie wiem, jak ja to zrobiłem. Po prostu stałem w miejscu i udało mi się tą piłkę przejąć. Nie było to wcale zamierzone, ale najważniejsze, że się udało. Tutaj El Danielako zabił oczywiście Franka. Zaczęliśmy napierać do przodu, żeby coś strzelić, no ale tam Colt wyszedł, który mnie zabił prawie, zostało mi 22 HP. No i zacząłem czekać tutaj w rogu. Idzie do mnie Colt, ja wychodzę, zacznę rzucać w Colta, ale naładowałem sobie ulta. No i tutaj widzicie, prawie zginąłem, 232 HP. No i tutaj tuż przed śmiercią rzuciłem oczywiście ulta, zginąłem. No i straciliśmy bramkę. Zostało 50 sekund do końca na odrobienie bramki. No myśleliśmy, że się uda, zobaczcie, tutaj podchodziliśmy i był zamysł, żeby pójść na prawo, z tego co pamiętam, i strzelić to jakoś, no ale tam była ta Jessie. I ja myślałem, że tam nikogo nie ma i już tam chciałem iść, no a tam się okazało, że jest ta Jessie. No i zaczęło się po prostu gradobicie po raz kolejny, 30 sekund do końca, no i nie było już szans. Znaczy w teorii jakieś szanse były, bo można zrobić comeback w ostatnich sekundach meczu, no ale jak widzicie tutaj co chwilę nas zabijali. Ja tu jeszcze rzuciłem mojego ulta, które zabiło Franka, no ale... No i mamy drugi mecz przegrany. No i myśleliśmy w zasadzie, że już odpadamy, no ale się okazało, że serwer nie szczytał tego. Co prawda wywaliło nas z turnieju, ale okazało się, że mamy jeszcze raz grać z tą drużyną, no i tym razem graliśmy już oczywiście Gem Graba. Zaczęliśmy grać Gem Graba. Ja to tym razem wziąłem Emz, myślałem, że chociaż tutaj nam się uda odkuć. Oczywiście cieszyliśmy się, że dostaliśmy drugą szansę, co naprawdę było błędem, bo nie powinno tak być, ale coś się zepsuło, no ale my oczywiście nie narzekaliśmy, skoro mieliśmy szansę jeszcze raz się z nimi zmierzyć na innej mapie, na innym trybie, no to trzeba było taką szansę po prostu wykorzystać, no i chcieliśmy dać z siebie wszystko, już to była nasza ostatnia szansa, nasza ostatnia szansa. No i zobaczcie, jak nam tutaj wyszło, próbowaliśmy coś zrobić, no ale jednak oni już zbierali, już mieli 5, czyli połowę mieli już tych gemów, a nam brakowało wciąż 10, nie mieliśmy żadnego, im już brakowało tylko 4. No i zaczęli nas po prostu dominować, ja tutaj próbowałem ich na ulta złapać, chociaż jeszcze się tutaj nie odważyłem, żeby go użyć, ale teraz się odważyłem, no i udało mi się, zabiłem tą Nitę i Jessie chyba tam była, no ale oczywiście Frank zaczął wszystko zbierać, no i nie udało się nic z tego zrobić. No i tutaj zacząłem obijać tego Franka, bo wiedziałem, że on ma wszystko. Udało mi się go co prawda zabić, ale tutaj też pozabijali moich teammateów, no i ja zacząłem tam jeszcze coś strzelać, chciałem coś ugrać, no ale to już nie miało po prostu sensu. Czułem, że to przegramy, nie było tutaj innej opcji. Frank jeszcze walnął ultem, prawie mnie tutaj złapał, ja tutaj chciałem jeszcze tą Jessie, no i wszyscy poginęliśmy, 3 sekundy do końca, nie było szans, kolejny mecz z tą drużyną przegrany.
Ostatni bądź też przedostatni mecz z tymi właśnie rywalami, bo jeżeli byśmy wygrali, to byłby jeszcze raz musiał być mecz zagrany, a jeżeli przegramy, no to oczywiście odpadamy już z turnieju całkowicie. No ale oczywiście jest jeszcze szansa za tydzień, jak i za tydzień. No jeszcze ogólnie 4 turnieje możemy zagrać kwalifikacyjne, no i zdobywać punkty, no ale oczywiście nie przesądzam niczego, chociaż już po długości filmu na pewno się zorientowaliście, czy przeszliśmy dalej, czy nie przeszliśmy, no ale ja tutaj na razie jeszcze nie będę spoilerował, jeżeli ktoś nie wie. No i zaczęliśmy grać. Trochę poobijaliśmy, może Frank zginął, chcieliśmy coś tutaj zrobić, pozbierać te gemy, jednak oni cały czas napierali, ta Nita mnie zabiła. No i ogólnie trafiliśmy na bardzo mocnych przeciwników, na których czekaliśmy około 30 lub nawet 40 minut. No i nie mogliśmy się na nich doczekać, no ale w końcu się doczekaliśmy, no i w sumie nie było na co tak dokładnie czekać, no bo odnieśliśmy srogą porażkę. No i zobaczcie tutaj po raz kolejny, ja zginąłem teraz z gemami, ale oni też zginęli z gemami, no i my mieliśmy 6, oni mieli 1, no i później strony się odwróciły, oni mieli 5, my mieliśmy 0, teraz 6, 0, ja próbowałem ich tutaj dobić, nic się nie udało. No i oczywiście, już mogę to powiedzieć, przegraliśmy, chociaż zobaczmy jeszcze tą akcję. Zaczęliśmy lecieć na nich, próbowaliśmy odzyskać szybko te gemy, oni się schowali gdzieś z tyłu, nie wiedzieliśmy dokładnie gdzie iść, no ale zobaczcie, wyczuliśmy, że oni się schowali tam, zaczęło się mordobicie, oni zginęli, my przejmujemy te gemy, mamy w tej chwili 10 gemów, oni mają 2, nasi zaczęli cofać, ja zacząłem lecieć do przodu, żeby ich ochronić, biegniemy, no ale Jessie oczywiście ich zabiła, no i ja już nie mogłem tutaj nic zrobić. Nasz ostatni zawodnik zginął. 10 sekund do końca, ostatnie odliczanie. 5, 4, 3, 2, 1. I to był właśnie koniec naszego udziału w GRARANTANNA Cup 1. No niestety nie udało nam się nic osiągnąć w GRARANTANNA Cup w kwalifikacjach pierwszych. No niestety nie wyszło nam to, ale oczywiście nie spoczniemy na laurach i będziemy próbować również za tydzień w sobotę. Także jeżeli Wam ten materiał się spodobał, to proszę zostawcie łapkę w górę, która będzie naprawdę dla mnie motywacją, żeby przygotować się jak najlepiej do turnieju drugiego i żeby również zrobić z niego materiał. No i przepraszam Was oczywiście za mój głos, ale to przez to, że wcześniej grałem ten turniej, no i się trochę nakrzyczeliśmy. Także mój głos jest fatalny, ale mam nadzieję, że już niedługo nagram jakiś film, w którym mój głos będzie w miarę normalny. Także dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście kolejny odcinek na moim kanale. Ja jestem Ja3kubeq, dziękuję Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!